Cena w ostatnich, biega- ostatnich meczach ligowych za granicą? Kontaktuje się pan z nim, jak on to tłumaczy?
Niepokoi i dlatego zaraz po lidze szwedzkiej Niki zadzwonił do mnie, dlatego dzisiaj Niki jest o godzinie trzynastej tutaj, już jest tor przygotowany pod kątem Nikiego i będziemy jeździć nie tylko pod kątem Grand Prix, ale również pod kątem meczu ligowego. Żeśmy sobie wszystko uzgodnili, uzgodniliśmy i Niki będzie tu od godziny trzynastej. Chciałbym, żebyśmy to przepracowali w spokoju, później ewentualnie będzie można po-, porozmawiać. Wiem, jakie prowadził rozmowy w Szwecji i w Danii. Sądzę, że poukłada to przede wszystkim. Na tyle jest doświadczonym, znakomitym zawodnikiem.
Tłumaczy to sprzętem?
Logistycznie, logistycznie, logistycznie skupiliśmy się na tym, że chcemy dzisiaj popracować. I wymieniliśmy sobie uwagi, jaki tor przygotowujemy i co chcemy osiągnąć, i chcemy te kilka godzin w spokoju popracować.
Panie trenerze, czemu Matej Żagar jest taki słaby, pana zdaniem? Z czego to wynika?
Nie lubię nigdy oceniać zawodników na forum mediów, ale Matej musi zrozumieć jedną rzecz, że chcąc być wartościowym zawodnikiem, to nie można się upajać atmosferą i poziomem ligi angielskiej. Bo jak żeście widzieli panowie, finał Ligi Brytyjskiej indywidualny to była paranoja żużla, który był w zeszłym tygodniu. W tym tygodniu, przepraszam, na początku. I sądzę, że jeżeli Matej by dał sobie spokój z ligą angielską, a wszedł na, ligę, na rynek Ligi Szwedzkiej, Elitserien, to by dopiero się ukształtował jako pełnowartościowy zawodnik. Matej ma jedną słabość, znakomicie się czuje i sam sobie dodaje, można powiedzieć, tej, w cudzysłowie, takiej pseudowartości w sytuacji, kiedy no, jedzie bardzo dobre zawody w Goryczan, ale w sumie tam jest, jest, jechało sześciu zawodników, którzy się mogą trochę liczyć na twardym torze, ale przy, kiedy przychodzi do trudniejszych torów, bardziej wymagających, wymagających przede wszystkim myślenia, a między innymi taki tor był w Gorzowie, takie tory robimy w Gorzowie w tym roku, gdzie no, w tą pułapkę wpadają nie tylko tej klasy zawodnicy co Zagar, ale i inni również. Wiem, jakie popełniła błędy również niektórzy zawodnicy Zielonej Góry podczas tych zawodów. Zmieniała się jakość toru. Tor wymaga, wymaga od zawodników dużej jazdy i nieprawdopodobnej, można powiedzieć, inteligencji również w sensie nie tylko jeżdżenia, zaliczania kółek, ale śledzenia toru, a to się nie zrobi, nie nabierze się tej pewności wtedy, kiedy się, można powiedzieć, mało jeździ. Matej miał propozycję w tym tygodniu, żeby być u nas, po tym nie skorzystał z tego, mówi, że jest wszystko przygotowane, bo zaraz po Goryczan z nim rozmawiałem. Cały sprzęt, to wszystko zostało Na Słowenii, bo tam jeździł Goryczem. Dzisiaj ma zawody, czwartek ma zawody w Anglii. Wraca z powrotem na Słowenię, bo w sobotę ma półfinał Mistrzostw Europy seniorów. I dlatego między innymi jest dla mnie ta, ta duża, duża doza troski o to, żeby sam Matej, bo jest doświadczonym zawodnikiem, zrozumiał i nie czuł się usprawiedliwiony sam dla siebie, że on wszystko wie o żużlu. Ja mam swoje lata, tyle lat pracy i też nie wiem wszystko o żużlu, bo żużel się zmienia z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień. I nigdy nie można być, nigdy nie można być, chodzić z głową w chmurach i wiedzieć wszystko o przygotowaniu silników, o przygotowaniu toru i przygotowaniu do zawodów.
Panie trenerze, jaka się bała o związku z Grand Prix w Toruniu, będą na pewno bardzo zacięte, wyrównane zawody. Nasi liderzy tam także startują, no i mogą przyjechać tu troszkę zmęczeni, ale pokazali w ostatnich meczach, że te zmęczenie no, pierwszych biegów generalnie dotyczy raczej. Także z Częstochową chyba problemu nie będzie, jak pan sądzi.
Ja powiem tak, że jeżeli o dyspozycję Tomka Golloba jestem w dwustu procentach spokojny, jego, można powiedzieć, słabsza trochę dyspozycja była spowodowana nie zmęczeniem, ale przede wszystkim choroba, którą go przeziębienie, bardzo silne przeziębienie, którego dopadło w Szwecji. I to było, można powiedzieć, przyczynkiem tego, ale nie odpuścił nic, bo przyjechał sobie z Kopenhagi i jeszcze jeździliśmy tutaj przed meczem z Zieloną Górą. Ja sądzę, że Niki jest na tyle też motorycznie, fizycznie przygotowany bardzo dobrze, że, że, że nie będzie żadnego śladu po tym, jaki będzie wynik i eksploatacja ta fizyczna i psychiczna też, bo jednak to jest, im się wyżej zachodzi w tej drabince końcowych wyników Grand Prix, no to coraz większa presja i coraz większe, jeżeli im większy sukces, coraz większe, można powiedzieć, takie odium, takiej zapaści psychiczne, takiego, można powiedzieć, no, yy, odprężenia psychicznego, ale sądzę, że ci wielcy zawodnicy na tyle się szybko pozbierają, a nie są jeszcze w takim stanie motoryki, że, że, że im to, można powiedzieć, zaszkodzi. Zawody są wieczorem, sądzę, upałów nie będzie, bo upał też ma ten negatywny wpływ na, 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 na całe przygotowanie i realizację swoich planów. Sądzę, że będą bardzo dobrej dyspozycji. Między innymi Niki też chciał w tych warunkach słonecznych też pojeździć, nie? My przed Zieloną Górą też jechaliśmy w ekstremalnych warunkach. Przed finałem Mistrzostw Polski par klubowych, młodzieżowych też jechaliśmy dwie sesje treningowe, czwartek i piątek w ekstremalnie trudnych, trudnych warunkach. Jak się jeździ w ekstremalnie trudnych warunkach, to kiedy przychodzą zawody i przychodzą łatwiejsze warunki, to łatwiej to przychodzi, zdecydowanie łatwiej.
Trenerze, Niki tylko dziś, czy także jutro będzie trenował w Gorzowie?
No, jutro już obowiązkowy trening jest to.
Ale już na trening.